Co pan prezes powiedział do Grzegorza Schetyny?
Ja bym y, chciał, jeśli pan redaktor pozwoli, y, powiedzieć słowo o formule tego przekazu, bo ja go oglądałem w telewizji publicznej, y, w jednym z kanałów, tak jest.
Mhm. W T V P Info?
I pierwszy raz w życiu widziałem, nie wiem, czy jest drugi taki kraj na świecie, gdzie telewizja publiczna y, przerywa program i łączy się z telewizją, powiedzmy sobie wprost, prywatną, ta, społeczną i, i, i pokazuje, i, i organizuje ten przekaz i, i pokazuje swoim, konkurencję swoją, przekazuje na swojej antenie.
Społeczną. Ja bym bardzo uważał teraz, bo mogą się też na nas przyłączyć.
Pokazuje.
Wezmą z sieci i puszczą.
I tak, ale to może ta telewizja, gdzie występował yy, pan prezes, to rzeczywiście było coś nowego. Albo radio, które jest przecież też zaprzyjaźnione z tą telewizją, w której występował prezes.
Uh-huh.
To było coś nowego.
No ta, tak, tak, to, to rzeczywiście są, są elementy nowości. Chociaż już, już tak było, że się, że brali sygnał od Karnowskich z tego jej nowego, ich nowego y, telewizyjnego portalu.
Tak. Tak. No ale to trzeba pokazywać, bo to jest jednak publiczna telewizja, prawda?
Tak.
Że, że coś na głowie z, y, zostało postawione.
To jest dziwne. Jest dziwne.
Mhm.
Jest dziwne. No dobra, ale gdyby chcieli nas retransmitować, to bardzo proszę. Za, po uzyskaniu odpowiednich zgód oczywiście.
No tak.
Panie przewodniczący, a merytorycznie co pan prezes powiedział?
To jest, jest, ja patrzę na to w ten sposób. Kilka dni mu zajęło, żeby dojść do siebie, bo został jednak ciężko przejechany przez tę sytuację ostatniego tygodnia. Uspokojony z towarzyszącym mu Mariuszem Błaszczakiem, ale to jest <clears throat> próba takiego wykładu, który pokazuje, mamy wszystko pod kontrolą i kto nie z nami, ten przeciw nam. I to jest taki adres do środowiska prezydenta Dudy, żeby, żeby zrozumiał, że nie ma szans w tym starciu. Ale ja, ja nie mam, ja, ja mnie szczególnie nie przeraził ten przekaz. Ja y, bardziej niż tutaj taki przygotowany, y, uspokojony prezes Kaczyński, bo to go, tak go widziałem wczoraj, ja sobie przypominam i zawsze będę pamiętał już do końca mojego życia y, te siedemnaście sekund prezesa Kaczyńskiego z, w sali sejmowej o wpół do dwunastej w nocy w środę.
Zdradzieckie mordy.
Tak, tak. To znaczy to jest prawdziwy...
Mordy zdradzieckie.
No i tak dalej. I kanalie, i, i ten adres do opozycji, to co nam krzyczał w twarz.
Mhm.
I to był prawdziwy prezes Kaczyński, bo uważam, że y, tam były prawdziwe emocje, tam były prawdziwe nerwy. On w związku z tym, że nie mógł opuścić Sejmu i tak jak słyszeliśmy, wracał y, z podróży już do Krakowa na, y, na Wawel, na, na grób brata. Y, tu eksplodował, tu był prawdziwy. I to jest prawdziwy Jarosław Kaczyński i to jest prawdziwa jego polityka i to jest, to wtedy w te, te siedemnaście sekund to jest pokazanie jego stosunku w relacji z opozycją, z tymi wszystkimi, którzy nie są w PiSie. Jest pokazanie, co chciałby im zrobić, gdyby mógł. A y, grzeczny, ugrzeczniony, y, uspokojony, uczesany prezes Kaczyński wczoraj to nie jest prawdziwy prezes Kaczyński.
Całej audycji wysłuchasz w aplikacji mobilnej Tok F M oraz w archiwum na stronie tok f m kropka p l ukośnik audycje.